Zakrztusiłem się lizakiem.
On nie ma flesza, on nie ma flesza. Jest Diana. Ją. Ha, ha, ha. Okej.
I one, bum, bum. Ciebie. Okej.
Okay.
Jakby za donata czterdziestu pięciu groszy mówię Power teraz na streamie.
Aaaa! Kurwa, no on ma siedemdziesiąt farmy, niech on przestanie chodzić, kurwa, po wszystkich liniach.
Hej, hej, siedemdziesiąt to nie jest tak źle, dobrze? Ja mam osiemdziesiąt pięć. <laughs> Ja się staram i... Ale ja kile robię, patrz.
Faktycznie, faktycznie.
Patrz, ale ma trzydzieści też mój e, poplecznik, więc mamy razem osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Ma trzydzieści creepów? Kurwa. <laughs>
Nie, bo ja ładnie liczę już, ja już ładnie liczę.
Faktycznie, tak, Michałku.
Do dziesięciu ja daję radę, spokojnie, a to jest sto, to jest jeden zero więcej, tak?
No tak, tak. No i dziesięć, dziewięć, jedenaście, dwanaście.
Ale nie mogę mieć więcej niż sto farmy, bo ja wtedy nie wiem, ile mam.
To prawda.
<laughs>
I to niepotrzebne w takim razie jest, tak nawet nie wiesz, ile masz.
Nie no, no wiesz, no, to jest taka gra, wiesz, o, mogliby wziąć ode mnie rady jakieś tam tacy gracze jak Faker, no, bo ja byłem mistrzem <laughs> areny.
Mogliby.
Niewiele osób wie, że no, byłem w challengerze areny, tak, więc to nie są żarty.
No tak. Byłeś gladiatorem.
Tam nie ma farmienia, tam nie ma farmienia, więc no jakby wiadomo, no.
Byłeś gladiatorem. Gla... Glada... Gladiatorem areny.
Oj. Hmm.
Haha, haha.
Nice. Spaliłem tar.
O!
<gasps> Nie, nie! <laughs> O nie! Nie, nienawidzę e, tego człowieka.
Przypał.
<laughs> Ale tak banować słowo takie dobre na to. Come on.
No, faktycznie.
Dajcie mi
Pepasa.
kurwa, no, kiełbasa, <laughs> tak. Ja teraz zastępuję, słuchaj, robię tak, że zamiast mówić P-word, będę mówił kiełbasa.
Mhm. Okej, okej, okej.
Kiełbasa. <laughs>
<laughs> Kiełbasa, kiełbasa, kiełbasa.
Ja sobie stanę.
Okej, wjeżdżamy w jego kurwa kukłę. Aaaa! Wielka wygrana!
Powiem tak. <clears throat> Bułki mi nie przeszkadzają, ale kiełbasy. Dopóki jeszcze moje dzieci nie widzą takiej kiełbasy, to wszystko git, nie?
Jebać kiełbasy. Kieł, kiełbasa jest zbyt pyszna, żeby nie przeszkadzała.
Ale to sobie tam co je w domu, to ten. Ale
Ale niech nie je tego na moich oczach.
właśnie. <clears throat> Ja coś chyba nie umiem grać w tą grę już. Kurwa.
Pierdol się.
Ale najebałeś tej kiełbasie.
Najebałem jej nieźle, co? Ja myślę, że to bardziej frankfurterka z niej.
Frankfurterka, tak.
Tak.
C- C-word.
Coś tu jest? I'm looking. I'm looking. O, miniony były.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Wow. Kurwa, naprawdę?
Uuuu! Drifcik! A, mówiłem.
Tak.
Nie trafił, kurwa.
Oj.
Nie trafił. Teraz zrobimy tego barona. Proszę, zróbmy barona, zróbmy barona po prostu, zróbmy barona. Ty idź do bota, jakby był tam Teemo, tak.
No to ja tam pójdę.
Mój. A.
Kurwa.
Mamy ją. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak tu podejdzie, to nie żyje. No nie. Trzymam go. Nie trzymam go. Zabij go. Zabij go.
Ja me.
Ha! A boisz się Nautilusa, że cię zabije?
Tak, tak, boję się.
Przydałbyś się tutaj, tak szczerze, <laughs> najbardziej.
Się przydał, kurwa, jakbyś nie mądrzył się.
A, mis, a, mis, kurwa.
Dobra, frajers, frajers.
No chodź tu.
I kill you, I kill you, frajer. A, kurwa, fleszyczkę po takiej wbicie.
A!
O kurwa.
A!
Potrzebuję miniona!
Aj.
O, Yasuo zabiera wszystkie miniony, kurwa. Potrzebuję Teemo! <laughs> Teemo bez flesza.
Co? O, kurwa! Ojoj! Co ja, kurwa, znak zapytania? Nie miał podejścia tam. Ej, Teemo odjebie mi zaraz.
Kurwa.
Kurwa.
Haha. Haha. Giń, szczurze. Giń. Leczę się. Dobrze, kurwa, jebiemy ich. Dobrze. Uuu. Prosta i szybka wygrana. Naucz się jak. Razem z Mikołajem, Michałem i Kiełbasą.